Wstęp. Największy żar. Największe wyzwanie. Największa prędkość. Słońce. Z naszej perspektywy wygląda jak spokojna, jasna kula na niebie. W rzeczywistości to gigantyczny reaktor termojądrowy o średnicy jeden przecinek cztery miliona kilometrów, generujący więcej energii w jednej sekundzie niż cała ludzkość zużyje przez milion lat. Jest źródłem życia, ale i kosmicznych burz, które mogą zakłócać satelity, komunikację, prąd i zdrowie astronautów. Przez dekady nie udało się zbliżyć do Słońca bardziej niż planeta Merkury. To zmieniło się dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy z Cape Canaveral wystartowała Parker Solar Probe, mała, ale niezwykle wytrzymała sonda, której celem było do-, dotknięcie Słońca. W tym filmie dowiesz się, dlaczego ta misja jest absolutnie wyjątkowa, jakie przeszkody musiała pokonać, jakie rekordy bije i jak zmieni naszą wiedzę o kosmosie. Przed tobą opowieść, którą będą studiować kolejne pokolenia naukowców. Słońce, piekło i kolebka życia. Słońce to nie jest zwykła gwiazda. To żółty karzeł G dwa F, termonuklearna piec, która w każdej sekundzie przetwarza sześćset milionów ton wodoru. Jest źródłem grawitacji utrzymującym Układ Słoneczny, ale też źródłem nieprzewidywalnej pogody kosmicznej. Każdej sekundy emituje więcej energii, niż cała ludzkość kiedykolwiek zużyje. Erupcje słoneczne potrafią zniszczyć satelity, wyłączyć prąd na Ziemi i stanowić zagrożenie dla astronautów. Jednak mimo dziesiątek obserwatoriów, nasza wiedza o Słońcu, zwłaszcza o tajemniczej koronie, wciąż była ograniczona. Korona, zewnętrzna atmosfera osiąga miliony stopni, choć powierzchnia tylko pięć mil. Zagadki, które Parker Solar Probe ma rozwiązać, długo uważaliśmy, że powierzchnia Słońca jest najgorętsza. Tymczasem paradoks korony. Powierzchnia Słońca zaledwie D pięćdziesiąt pięć, korona ponad milion stopni. Dlaczego atmosfera Słońca jest tak gorąca? Kolejna zagadka. Wiatr słoneczny, strumień naładowanych cząstek, który pędzi przez cały Układ Słoneczny z prędkością do trzech milionów kilometrów na sekundę, kształtując heliosferę. Wyrzuty masy koronalnej, to C M E, olbrzymie eksplozje, mogące wywołać zjawiska takie jak zorza polarna, czy zakłócić działanie prądu i G P S. Dzięki Parker Solar Probe możemy po raz pierwszy naprawdę zbadać te zjawiska w miejscu ich powstawania. Eugene Parker, wizjoner, w którego nikt nie wierzył, za tą misją stoi legendarny astrofizyk Eugene Parker. Już w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku postulował, że Słońce stale wyrzuca strumień cząstek.
Wiatr słoneczny. Wówczas naukowcy nie wierzyli. Jego pracę chciano odrzucić, ale satelity potwierdziły istnienie wiatru słonecznego i nazwisko Parker zapisało się w historii. W dwa tysiące osiemnastym roku po raz pierwszy w historii NASA sonda kosmiczna została nazwana imieniem żyjącej osoby, Eugene'a Parkera, który sam oglądał start swojej sondy. Trzy dekady niepowodzeń. Dlaczego tak trudno zbliżyć się do Słońca? Słońce wydaje się być blisko, ale dotrzeć tam to jedno z największych wyzwań inżynieryjnych wszechczasów. Startując z Ziemi, poruszamy się wokół Słońca z prędkością prawie trzydziestu kilometrów na godzinę. Zbliżenie do Słońca wymaga wytracenia ogromnej energii orbitalnej. To trudniejsze niż lot do odległych planet. Przez lata brakowało materiałów, które wytrzymałyby żar i promieniowanie. Dopiero nowoczesne kompozyty, rewolucyjna automatyka i genialna miniaturyzacja umożliwiły narodziny Parker Solar Probe. Jak Parker Solar Probe przeżywa? Technologie z granicy science fiction, tarcza termiczna T P S, Thermal Protection System, czterem grubości, z węglowego kompozytu z pianką, pokryta specjalną białą powłoką, odbijającą promieniowanie. Od strony Słońca wytrzymuje temperaturę do tysiąc siedemset czterdzieści D. Za nią instrumenty mają około trzydzieści D. Chłodzenie i panele słoneczne. Panele ukryte są za tarczą. Tylko wąskie końcówki wystają i są aktywnie chłodzone cieczą. Cała elektronika jest oszczędna, a sonda zużywa mniej energii niż zwykła suszarka do włosów. Autonomia i samoleczenie. Sonda działa samodzielnie przez większość czasu, z opóźnieniem sygnału nawet osiem minut. Sama reguluje orientację tarczy, reaguje na mikrometeoryty i w razie potrzeby automatycznie restartuje systemy. Minimalizm i precyzja. Masa tylko sześćset osiemdziesiąt pięć kilogramów. Każdy element zoptymalizowany, by zmniejszyć powierzchnię narażoną na żar. Start i trajektoria. Gdy hamowanie jest trudniejsze niż przyspieszanie. Start dwunastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego. Cape Canaveral. Rakieta Delta cztery Heavy. Wówczas najmocniejsza amerykańska rakieta. Aby naprawdę zbliżyć się do Słońca, Parker Solar Probe musi aż siedem razy skorzystać z asysty grawitacyjnej Wenus. Każdy przelot spowalnia sondę względem Słońca. To odwrotność misji do planet zewnętrznych. Efekt? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku sonda minie Słońce w odległości zaledwie sześćset szesnaście miliona kilometrów od jego centrum. To tylko nieco ponad dziewięć promieni Słońca, rekord wszechczasów. Największa prędkość w historii. Rekordy Parker Solar Probe już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przekroczyła dwieście sześćdziesiąt tysięcy kilometrów.
W dwa tysiące dwudziestym piątym osiągnie ponad siedemset tysięcy kilometrów. To ok, zero przecinek zero sześćdziesiąt cztery procent prędkości światła. W minutę mogłaby okrążyć Ziemię siedemnaście razy. Pokonane Helios dwa, New Horizons, Messenger, Solar Orbiter i każda inna sonda w historii. Instrumenty naukowe, co bada Parker Solar Probe Fields, mierzy pola elektryczne i magnetyczne oraz fale i turbulencje w koronie Słońca. Pozwala zrozumieć, jakie fale rozgrzewają koronę. Whisper Wide Field Imager for Parker Solar Probe. Pierwsza kamera rejestrująca koronę i struktury blisko Słońca. Unikatowe obrazy erupcji, switchbacków, struktur pyłowych. Sweep mierzy gęstość, prędkość i energię cząstek wiatru słonecznego. Pozwala zobaczyć, gdzie i jak powstają różnice w energii wiatru. I S I S wykrywa wysokoenergetyczne cząstki powstające podczas erupcji. Pomaga zrozumieć, dlaczego niektóre cząstki docierają do Ziemi w kilka minut, inne w godziny. Najważniejsze odkrycia i przełomowe wyniki misji. Switchbacki. Skaczące pola magnetyczne. Sonda potwierdziła, że pole magnetyczne korony ciągle gwałtownie zmienia kierunek. Switchbacks. Odkrycie to wywraca do góry nogami wcześniejsze modele, pokazując ogromną dynamikę Słońca. Powstawanie wiatru słonecznego. Po raz pierwszy zarejestrowano dane z miejsc powstawania wiatru. Parker Solar Probe wykryła mini-erupcje, które napędzają cząstki. Tego nie sposób zaobserwować z Ziemi. Pyłowe pierścienie. Odkrycie pyłowego pierścienia blisko Słońca. Kluczowe dla zrozumienia ewolucji Układu Słonecznego. Koronalne dziury i C M E. Bezpośrednie obserwacje dziur koronalnych, źródła szybkiego wiatru. Sonda dostarcza na żywo dane o C M E. Rewolucja w prognozowaniu pogody kosmicznej. Ekstremalne warunki. Co musi znieść Parker Solar Probe? Temperatura. Strona osłonięta tarczą. Do tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem C. Za tarczą tylko trzydzieści do Celsiusa. Promieniowanie. Setki razy większe niż w okolicach Ziemi. Mikrometeoroidy. Nawet drobny pył to potencjalna katastrofa przy tej prędkości. Burze magnetyczne. Nagłe zmiany pola magnetycznego. Erupcje cząstek. Autonomia. Sonda działa bez pomocy ludzi. Każda awaria może zakończyć misję. Parker Solar Probe versus inne misje słoneczne Helios dwa. Rekord do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. czterdzieści trzy miliony kilometrów, trzydzieści dwa tysiące kilometrów. Solar Orbiter za. Podobne cele, ale zawsze dalej od Słońca. Messenger, Merkury.
Blisko Słońca, ale wciąż w cieniu Parker Solar Probe. To Parker pierwszy naprawdę dotknął Słońca. Znaczenie praktyczne dla Ziemi: prognoza pogody kosmicznej, szybsze ostrzeżenia o burzach, ochrona satelitów i infrastruktury energetycznej, lepsze zrozumienie cyklów słonecznych, możliwość przewidywania okresów wzmożonej aktywności i skutków dla technologii, nowe technologie materiałowe i automatyzacji, rozwiązania używane już teraz w lotnictwie, energetyce czy robotyce. Inspiracja, edukacja i nowa era badań Słońca. Tysiące studentów analizuje dane z misji. Powstają projekty edukacyjne na całym świecie. Parker Solar Probe inspiruje młodych naukowców i inżynierów. Misja pojawia się w dokumentach, podcastach i memach. Stała się symbolem kosmicznych ekstremów. Co dalej? Przyszłość misji jeszcze bliżej. Do końca misji sonda zbliży się na sześćset szesnaście milionów kilometrów od centrum Słońca. Kolejne rekordy. Każde okrążenie to nowy rekord prędkości i bliskości. Nowe odkrycia. Dane będą analizowane przez dekady po zakończeniu misji. Ryzyko. Każdy przelot przy tej prędkości i promieniowaniu może być ostatni, ale już teraz misja spełniła większość swoich celów. Ciekawostki i fakty. Parker Solar Probe to jedyna sonda nazwana imieniem żyjącego naukowca. Komunikacja. Sygnał z sondy może mieć opóźnienie osiem minut. Całkowity koszt jeden i pół miliarda dolarów. Niedużo jak na tak przełomową misję. Każdy komponent zaprojektowano, by przetrwał minimum dziesięć bliskich przelotów przy żarze Słońca. Bez tarczy sonda stopiłaby się w kilka sekund. Parker Solar Probe to dowód na odwagę, inżynierski geniusz i chęć poznawania nieznanego. Pozwala nam lepiej przewidywać słoneczne burze, chronić cywilizację i się, rozumieć gwiazdy i inspirować kolejne pokolenia. Jej historia zostanie na zawsze wpisana w dzieje podboju kosmosu i nauki.